Witam wszystkich fanów serii Total War. Jest ze mną Paweł Wojs z Creative Assembly i Mateusz Witczak z CD Action. No i zaraz tu zadamy kilka pytań na temat najnowszej części sagi. Tak, chcesz zacząć, Mateusz?
Zacznę ja, bo to będą takie kwestie bardziej ogólne. Pawle, jedną z takich największych nowości, jeśli chodzi o bitwy w ogóle dla serii Total War, jest wprowadzenie jednoczesnej bitwy morskiej z działaniami na lądzie.
Tak.
Ja się ciebie chciałem zapytać, wiesz, bitwy w Total Warze już w poprzednich częściach były czasem trudne do ogarnięcia, to znaczy bardzo wiele się działo, bardzo wiele trzeba było poświęcić uwagi, żeby no, wyjść z nich zwycięsko. I teraz pytanie, jak wprowadzenie no de facto dwóch frontów wpłynie na balans? Czy to nie będzie zbyt skomplikowane, czy to nie będzie po prostu zbyt trudne do ogarnięcia?
Nie powinno być zbyt trudne, ale oczywiście to jest większa armia. Bo są statki i też jednostki na lądzie, ale nie sądzę, że to będzie takie trudne do ogarnięcia. Jest to sposób, w jaki sprojektowaliśmy UI, pozwala na to, że bardzo łatwo można przemieniać między armią lądu i morskiej. No i również po prostu no, wszystkie zmiany w UI i w kontroli po prostu pomagają na to, że nie jest to takie bardzo overwhelming, bo po prostu oczywiście jak są wielkie armie, to dla kogoś, kto nie zna się za bardzo na bitwach, to będzie trudna walka, ale powoli podczas grania tej kampanii to gracz się po prostu przyzwyczaja i od razu to naturalnie się po prostu ogarnia tymi bitwami.
A powiedz mi, o ile wzrośnie skala starć w stosunku do Shoguna?
Skala starć, to znaczy?
Tak, to znaczy o ile więcej jednostek będzie się mogło pojawić na polu bitwy?
Okej. Trudno powiedzieć, bo jest możliwość, że po prostu są dwie armie pełne lądu i dwie armie pełne na morzu, a więc trudno powiedzieć, 40 tysięcy, nie wiem. <laughs> Duże, duże ilości, naprawdę. Dodaliśmy ekstra ustawienie graficzne Extreme, a więc to na pewno by nieźle wyglądało na tym. <laughs>
No, widziałem już, a jeszcze jedna rzecz mnie ciekawi, bo bardzo często i w materiałach prasowych, i teraz na prezentacji, na której byliśmy, podkreślacie, że będzie można personalizować bardzo regimenty.
Tak.
Na czym to ma dokładnie polegać?
No przez to, że w poprzednich grach na przykład tworzyło się jednostkę i wtedy tą jednostką można było sobie chodzić i nawet tą jedną jednostką po prostu walczyć i tak dalej. Teraz nie. Żeby stworzyć armię, to trzeba raise a banner, trzeba po prostu stworzyć armię i wtedy można Nazwać ten legion, czy dać po prostu jakikolwiek nazwę, jaką się chce, wymienić, zmienić standard, po prostu jaki można wybrać z wielu.
Jest standard?
No i też Proszę?
Jest standard?
Standard, po prostu standard, ten sztandar,
Sztandar.
A, sztandar, sztandar, tak.
sztandar. Tak, sorry.
Banner jakiś, tak?
Muszę przeprosić, bo mój polski jest 21 lat w Anglii, a więc.
Jasne, super. No to <laughs> nie powiedziałbym.
<laughs> No to no i oczywiście są te specjalizacje.
Maksymalnie rok.
Każda armia może się specjalizować właśnie w różnych takich branżach. Na przykład jedna możesz po prostu nadać specjalizację do oblężenia, więc jeden legion specjalizuje się właśnie oblężeniami. Inny, są różne też, nie tylko te specjalizacje, ale też są bonusy, takie skill sets, które można po prostu wzmacniać te armię. A więc na przykład jedno jest do melee combat, a więc ręcznej walki.
Mhm.
Może być taka specjalizacja, że po prostu jest taki 13th Legion albo po prostu specjalizacja na dal albo na katapulty i tak dalej. A więc jest dużo, dużo różnych takich specjalizacji w tym i naprawdę można mieć każdy legion na zadanie po prostu.
Widziałem, że też przed bitwą można rozstawiać jakoś, tak? Oddziały, to znaczy, że to ci daje różne bonusy. Znaczy my mamy w demie po prostu taką sekwencję, w której zasadzasz się po prostu na oddziały do ciebie napierające i możesz jakby ufortyfikować troszkę.
Tak. Po prostu mamy stance'y różne.
Mhm.
Mamy stance takie, nazywamy to stance i to są po prostu na kampanii, są różne.
Mhm.
Jest na przykład ambush stance. Ambush to jest zasadzka,
<laughs> Zasadzka.
Zasadzka, tak.
że po prostu jak armia wchodzi w ten stance, to po prostu jak no, przeciwnik wejdzie w ten within range, prawda, blisko, to można zaatakować.
Zasięg armii.
I wtedy jest to bitwa taka podobna do Bambuku, co pokazywaliśmy.
Mhm.
Mhm.
Że po prostu przeciwnik idzie kolumną drogą i po prostu atakuje się z obu stron. I tak samo AI może zaatakować w ten sam sposób, bo też mają te stance. Fortified stance to jest ten stance, który właśnie tutaj widać było, że po prostu gdziekolwiek na kampanii można wejść w ten stance i to jest, jeśli ktoś atakuje, to bitwa się rozgrywa wokół takiego fortu, taki field fort, gdzie po prostu można obraniać się i tak dalej.
No tak, to widzieliśmy w demie.
Tak. I wszystko są stance. Mustering stance to na przykład to jest stance, w który się wchodzi, jak się nowe jednostki rekrutuje.
Mhm. Rekrutuje.
I też jest forced march stance, to jest po prostu taki zmuszony marsz, gdzie po prostu szybciej można przechodzić przez kampanię.
Mhm. Ale armia jest bardziej narażona wtedy.
Tak, dokładnie.
Jeszcze zanim oddam głos koledze, bo wiem, że on ma tutaj kilka szczegółowych pytań, pewnie się jeszcze będę też odzywał, ale jest jedna rzecz, która, jak tak myślałem właśnie o Total War jako serii, która w zasadzie nigdy według mnie nie została dobrze zrealizowana. I ja wiem, że to jest troszkę nie twoja broszka, ale chodzi mi o dyplomację. To znaczy, wiesz, jest tak, że powiedzmy w Shogunie mogłem sobie, nie wiem, uczynić jakiś słabszy ród wasalem, mogłem jakby zgarnąć kilku sojuszników, tak, że działamy razem, ale na tym w zasadzie kończyła się moja aktywność.
Tak? O. Tak?
Nie mogłem na przykład polecić sojusznikowi, prowadzić wspólnie działań wojennych, polecić mu, żeby, wiesz, on zaatakował to miasto, ja to było szalenie taka...
Tak. Teraz można.
Teraz można.
Tak, teraz można. <laughs> Dokładnie, dokładnie tak. A więc możesz po prostu sojusznikowi po prostu prosić, zaatakujcie tutaj, pomóżcie tutaj i pomogą. Jeśli im to na tym zależy i po prostu, bo też jest ta cała historia.
Może odmówić.
Wszystko, co wykonujesz na kampanii, to jest po prostu jest historia tych wszystkich wykonań. I widzisz, jak na przykład wchodzisz w dyplomację z jakąś frakcją, to po prostu widzisz, że tu zrobiłem to i to miało pozytywny efekt albo negatywny. I po prostu widać całą historię swojego grania w tej kampanii i widzisz dokładnie, co i jak się układa i dlaczego na przykład ktoś ciebie nie lubi albo lubi i też to wszystko też wchodzi w te, jak masz sojuszników i też sposób, jaki oni ci pomagają, czy nie. Wszystko jest dużo, dużo nad tym spędziliśmy czasu, a więc to powinno być naprawdę ciekawe.
No też mnie ucieszy.
Twoje marzenie się spełniło.
Moje też, mówiąc prawdę, bo dla mnie to też jest, to jest duża rzecz. Zawsze też tak.
No tak.
O, ja jestem ostatni, mam jeszcze jedno.
Na.
<laughs> Nie, chodzi mi, wiesz co, generalnie o kwestię też poruszaną przez was i w wywiadach, i na pokazach, to znaczy w grze pojawi się 9 nacji, przynajmniej przed DLC-kiem greckim.
Tak.
I rzeczą dla mnie bardzo ciekawą jest to, co mówicie o zróżnicowaniu kulturowym.
Tak.
Na co to się przełoży? Bo na pewno na to, że będą jakieś nowe, po prostu specyficzne oddziały dla każdej nacji, ale czy to będą oddziały, które, nie wiem, różnić się będą modelami postaci, czy...
Ukradłeś mi pytanie.
<laughs> Nie tylko. To nie tylko modele, ale też sposób, jaki po prostu się używa te jednostki. To jest na przykład statki są kompletnie, kompletnie inne. Statki na przykład barbarzyńskie, angielskie nie da rady się no, na pół złamać, bo są z dębu mocne, silne statki.
Mhm.
No i jednostki też. Jest nie tylko wizualna różnica też jest dużo większa, nie tylko to, że inna zbroja i tak dalej, ale też modele, a więc na przykład niektórzy w Teutoburgu na przykład ci Berserkers to dużo większe. No, jeśli w porównaniu do żołnierza rzymskiego to o stopę wyższy.
Mhm.
<laughs> Wyżsi są takie no, olbrzymie.
Ale czyli możemy zakładać, że jak jest frakcja niegrywalna i nawet jak w żadnym DLC-ku ani Free DLC już nie dojdzie, nie będzie możliwa do gry, to ona wciąż może mieć jakieś unikalne jednostki, czy będzie dzieliła jednostki z jakimiś innymi frakcjami z tego kręgu kulturowego?
Generalnie wszystkie frakcje mają jakieś unique units, prawda? A więc
Wszystkie 117 frakcji.
wszystkie grywalne i z tych nie non-playable to niektóre,
Aha, no właśnie o to pytałem. Okej.
ale jeszcze nie skończyliśmy, a więc zobaczymy.
<laughs> No, czas ucieka.
Dalej się robi, dalej się robi. <laughs>
Mam takie pytanie dotyczące reform militarnych, bo wiemy, że Rzym będzie mógł przejść z armii, prawda, obywatelskiej na armię zawodową. Reformy Gajusza Mariusza, tak?
Tak. To jest.
Kohorty legionistów i tak dalej, każdy wie, o co chodzi. Ale mnie ciekawi, czy inne frakcje też będą mogły przeprowadzić w pewnym momencie swojej historii jakieś reformy, na przykład państwa hellenistyczne, powiedzmy, czy będą mogły wprowadzić, nie wiem, zurbanizowaną piechotę, tak jak to było w historii po starciach z Rzymem, czy ewentualnie jakąś technologię wynaleźć.
To są. Tak. Te technologie mamy chyba dużo, dużo większy technology tree niż w poprzednich grach. I do tego stopnia też, że na przykład niemożliwe jest wykonać wszystko, to są po prostu takie trees, prawda, że wchodzisz, wybierasz jeden taki jeden path, prawda, i wtedy nim idziesz dalej, prawda, nie ma powrotu, a więc po prostu jest to bardzo dużo bardziej taki skomplikowany system, dużo więcej rozmaitości jest w tym tech tree. I każde frakcje mają takie właśnie różne specyficzne takie rzeczy do wybrania, ale też oczywiście przez to, że jest tego tyle, że w jednej sesji tego nie wykonasz, a więc po prostu jest dużo replayability, że po prostu zagrasz kampanię w jeden sposób i potem następnym razem możesz wybrać kompletnie inny path, prawda, i iść w innym kierunku.
Mhm. Czyli z czasem wejdą jakieś na przykład nowe oddziały wojskowe, tak? Z wyborem jakiejś określonej ścieżki technologicznej. Czy wszystko mamy możliwe, praktycznie od początku mamy jakiś set jednostek i wystarczy tylko rozbudować budynki i niezależnie od tego, jaki mamy rok, czy jaką technologię wynalezioną, to możemy, mamy te jednostki dostępne.
To znaczy technologia, tak, technologia i budynki, tak, udostępniają jednostki, tak, ale oczywiście tak, niektóre jednostki są tylko dostępne pod pewnym wybiorem tej technologii i tak.
Mhm. Mhm, mhm. Kampania multiplayer. Dlaczego tylko dwóch graczy? <laughs> Tak fajnie by było w czterech. No pomyśl, Partia, Rzym, Kartagina, prawda, Ptolemeusze.
A, tak.
Dlaczego nie?
Czas, czas. Po prostu ta gra jest taka olbrzymia, że po prostu Musimy kiedyś ją skończyć, prawda?
Mhm. No tak.
<laughs> A więc no staramy się, to jest jak tylko dodaje się więcej fakcji, to testing, balance, wszystko od
Nie od razu rzym zbudowano.
Tak, no wiadomo.
razu w dół i po prostu no wszystko jest czas, a więc staramy się, wiesz, zrobić jak najlepiej i może kiedyś, nie wiadomo.
Czy macie już jakieś plany w kwestii DLC? No bo na razie mamy ten Greek States Pack, tak? I to jest jakby, można by jakąś tendencję zapoczątkować, czyli potem, nie wiem, państwa stepu, państwa Półwyspu Iberyjskiego, te kwestie. Czy w tę stronę pójdziecie, czy nie możesz?
Niestety nie rozmawiamy w tej chwili o DLC.
Okej. Kurczę, takie długie pytanie mi odpadło tutaj.
Niestety, sorry. No, trudno.
<laughs> Chciałem rozwinąć temat. No dobrze, no to w takim razie pytanie, na które już pewnie musiałeś odpowiadać setki razy, ale muszę je zadać.
<laughs> No.
Do jakiego stopnia Rome 2 będzie modowalny? Czy możemy oczekiwać na to, że będą jakieś takie mega modyfikacje jak za czasów Medievala 2 w stylu Third Age, czy jednak bardziej Shogun 2, czyli no, jednostki i niewiele poza tym?
Okej, no staramy się jak najszybciej skończyć toole, żebyśmy mogli coś, jak z Shogunem to toole wyszły, prawda, niedawno. No i staramy się więcej na ten temat nie mogę powiedzieć niestety.
Mhm.
To jest tak, że po prostu my sami pracujemy nad toolami, z którymi tworzymy grę i one nie są skończone dla nas, prawda? A więc po prostu musimy w jakiś sposób to wszystko skończyć i wtedy zobaczymy, ale więcej nie mogę powiedzieć, bo to będzie.
Jasne.
O ile się nie mylę, jest Mod Summit kiedyś tam znowu, więc będzie, coś się wyjaśni.
Coś się wyjaśni może. Rozwinę trochę tutaj poprzednie pytanie, znaczy to padło już wcześniej, o kulturę.
Tak.
No bo w grze będziemy mieli ile kultur dokładnie?
Generalnie to mamy raz, dwa, takie ogólne to cztery, pięć, mamy barbarzyńskie kultury tam na północy, mamy Rzym, hellenistyczne kultury, perskie i takie egipskie.
Mhm. Czyli egipskie jeszcze osobno, tak?
Generalnie. Tak, dodatkowo taki flavor bardziej niż tak, ale tak.
Mhm. I jaki to będzie miało wpływ na rozgrywkę? Na przykład powiedzmy, że zajmę Rzymem jakieś miasto w Brytanii i czy wystarczy, że zbuduję sobie od razu koszary i mogę rekrutować rzymskich żołnierzy, czy jednak ta prowincja musi się w jakiś sposób zromanizować, ta kultura musi się zagnieździć tam?
Tak. Tak, trzeba, tak. Musi po prostu, a więc jak są tak jak zwykle cultural conversions, a więc trzeba po prostu tą kulturę zamienić. Nagle nie będziesz mógł nagle legionów tworzyć, bo po prostu skąd, prawda, to tylko w Rzymie możesz, dokąd nie po prostu się rozwinie ten legion, trzeba po prostu od razu też jak są
Mhm.
Musisz konwertować budynki na swoją fakcję też, jeśli chcesz zmienić tą kulturę i powiększyć, a więc nie, od razu nie można.
Mhm.
Ale można po prostu rekrutować lokalne jednostki lokalne, tak, regiony.
Lokalne jakieś oddziały. Czy oprócz Juliusza Cezara zobaczymy jeszcze inne postaci historyczne, na przykład, nie wiem, Budikę, Hannibala?
Tak, jest, są wiele bohaterów z historii. Pojawia się w grze oczywiście w sposób, jaki się pojawiają, to się różni, bo to cały system Total War'a to jest taki, że rozpoczynasz w pewnym momencie, ale potem historia się rozgrywa w twój sposób, prawda?
Mhm.
Ty rozgrywasz w inny sposób tą historię, ale będą się pojawiać, a więc Juliusz może być generałem, albo senatorzy też się będą pokazywać, Kleopatra jest dużo, dużo, próbujemy wcisnąć jak najwięcej właśnie osobistości z historii regionu.
Jeszcze jedno tylko szybkie pytanie, ale bardzo związane z tematem.
No.
Jakie bitwy historyczne planujecie włączyć do gry?
Nie wiemy jeszcze. Dalej mamy listę taką i musimy wybrać, a więc
No. Ale są już jakieś takie, wiesz, pewniaki?
Jeszcze.
Kartagina to jest jeden i poza tym naprawdę nie ma. Musimy zdecydować. <laughs> Każdy ma ulubione, musimy jakoś to coś z tym zrobić, ale to w ciągu następnych 2 miesięcy zdecydujemy.
Jasne.
Jakie będą rodzaje zwycięstwa? Było, że będzie zwycięstwo kulturowe, prawda?
Tak? Tak.
Militarne na pewno, dyplomatyczne, nie wiem.
Och, niestety nie wiem dokładnie. To jest jedno pytanie, które dostarczę ci później.
Okej.
<laughs> Bo niestety nie mam.
To myślę, że w takim razie będziemy kończyć. Dziękujemy ci bardzo, Pawle.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.